Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj ostatni, czwarty odcinek z serii Jak powstała turystyka. Dobrnęliśmy do ostatniego odcinka, w którym zajmiemy się wiekiem dwudziestym i dwudziestym pierwszym. W takim razie zaczynamy, moi kochani, i tak. Po powstaniu pierwszego biura podróży w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, e, dzięki Thomasowi Cookowi, który stworzył pierwsze biuro podróży, turystyka zaczęła galopować. Wiek dwudziesty to czas, w którym niezwykle intensywnym zmianom uległa nie tylko prędkość przemieszczania się, ale także zasięg podróży i jej komfort. Pociągi, samochody, samoloty, statki. Powstają pierwsze schroniska młodzieżowe w górach, stacje turystyczne. I to wszystko działa, słuchajcie, idealnie. Ale rozwój turystyki hamuje wybuch drugiej wojny światowej. Podczas wojny ludzie nie planują wyjazdów turystycznych, to chyba normalne. Walczą o przeżycie, więc turystyka stoi i patrzy i czeka na to, kiedy skończy się wojna i kiedy ludzie znowu zdecydują się na to, aby podróżować, aby podróżować w celach poznawczych, zwiedzać świat. Wojna potrwała pięć lat, no i dzięki ci, panie, skończyła się. Ludzie odetchnęli z ulgą i mogli ponownie wracać do normalnego życia. I już w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku dla turystyki przyszedł czas odrodzenia na nowo. Zanotowano wtedy dość gwałtowny wzrost wyjazdów turystycznych do krajów Europy Zachodniej i Ameryki. Najpopularniejszymi wtedy były basen Morza Śródziemnego, zwłaszcza wybrzeże Francji, Hiszpanii i Włoch. Im dalej w las, tym więcej drzew i w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych intensywnie rozwijała się turystyka narciarska, zbudowano wtedy najwięcej stacji narciarskich. W kolejnych latach, czyli osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, przyszedł czas na regiony położone poza Europą. Wyspy na Morzu Karaibskim, Zatoce Meksykańskiej i Oceanii. Jednak nie byłabym sobą, gdybym nie znalazła wam jakiegoś ale. No dobrze, ale skoro ta turystyka miała się w tym wieku dwudziestym tak świetnie, to co było nie tak? W latach osiemdziesiątych, moi drodzy, niestety zauważono negatywny wpływ turystyki masowej na środowisko naturalne i lokalne. W związku z tym pojawiła się idea turystyki zrównoważonej, w której celem było i jest minimalizowanie negatywnego wpływu turystów na dany obszar. Czy to działa?
Powiedziałabym, że tak średnio. Coś próbowali stworzyć, coś my też próbujemy przenosić do tej naszej turystyki, ale nie do końca jeszcze to działa tak, jak powinno. No dobrze, i mamy wiek dwudziesty pierwszy. No i co? Dziś, słuchajcie, to co ja mam wam powiedzieć? Doskonale wiecie, jak wygląda turystyka w dwudziestym pierwszym wieku. Wszystko, co zostało stworzone wcześniej, działa do dnia dzisiejszego. Możemy podróżować samochodem, samolotem, pociągiem, statkiem, pieszo, jeśli chcemy. Też ludzie zwiedzają świat dookoła, na piechotę na przykład. Dzięki Thomasowi Cookowi możemy podróżować przez biura podróży. Możemy też podróżować sami, ponieważ powstały różnego rodzaju strony internetowe, na których możemy bukować sami e, hotele, mieszkania. Możemy sami kupować bilety lotnicze. Możemy sami zwiedzać bez przewodnika. Dzięki temu, że powstał internet, wszystko rozwinęło się w takim dosyć szybkim tempie. Może gdyby nie to, że stworzono internet, byłoby może troszkę jeszcze dalej, tak jak w wieku dwudziestym, że wszystko organizowano by przez kogoś, a dzięki temu, że mamy internet, możemy sami też być takimi organizatorami turystyki i możemy sobie taki wyjazd zaplanować. I tak to się, moi drodzy, prezentuje. Przebrnęliśmy przez średniowiecze, potem byliśmy w czasach nowożytnych. A nie, przepraszam. Najpierw była starożytność, potem było średniowiecze, potem przeszliśmy przez czasy nowożytne i teraz byliśmy w wieku dwudziestym i dwudziestym pierwszym i tak to się, moi drodzy, prezentuje. Tak wygląda teraz nasze życie, chociaż no w sumie nie do końca tak, bo przez to, że mamy epidemię, ta turystyka też znowu trochę zwolniła, ale mam nadzieję, że już bardzo niedługo wrócimy do takiego życia, które prowadziliśmy jeszcze jakiś czas temu i będziemy mogli normalnie podróżować. Chcę w to wierzyć, że tak będzie. A kolejna seria, moi drodzy, to seria o tym, jak powstała turystyka w Polsce. Tutaj mieliśmy tak naprawdę cały świat. Opowiadałam Wam o tym, jak rodziła się turystyka na świecie, a teraz zajmiemy się Polską i tym, jak Polacy rozwinęli swoją własną turystykę, jak to się stało, że zaczęliśmy podróżować, jak to się stało, że powstały te wszystkie rzeczy, które powstawały na świecie, ale u nas w Polsce też dużo rzeczy powstało, bo powstało też pierwsze biuro podróży założone w Polsce, to już Wam zdradzę.
U nas powstawały także pierwsze schroniska górskie. Mieliśmy tą turystykę górską taką naprawdę dynamicznie rozwiniętą, ale to jest temat na oddzielną serię. Ta seria zostaje już tym odcinkiem zakończona. Opowiedziałam o prawie wszystkich rzeczach, które zostały stworzone w turystyce na świecie, a jeśli jesteście ciekawi czegoś więcej, to oczywiście jak zawsze w opisach moich filmów znajdziecie linki do różnorakich artykułów, do różnorakich encyklopedii, z których korzystam. Tam jest szerzej opisane to, co przekazuję w kilkuminutowym filmiku i tam znajdziecie jeszcze więcej informacji, także jeśli jesteście ciekawi, to zawsze zapraszam do opisów filmów, bo tam jest more, more, więcej możecie tam znaleźć. <laughs> W tym wideo, moi drodzy, to jest wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie tej serii i serdecznie zapraszam na serię o tym, jak powstała turystyka w Polsce. A w tym wideo to wszystko. Na razie, pa pa!